Grażyna Wolszczak wbiła się w skąpe bikini i zapozowała w morzu. Tak zareagowali fani. Dopiero co wróciła z Jordanii, gdzie upajała się pięknymi widokami czy lokalnym jedzeniem. Relację z pobytu zdawała oczywiście cały czas na Instagramie. Gwiazda jest tam bardzo aktywna, a jej konto obserwuje ponad 70 tysięcy osób. To właśnie tam zamieściła zdjęcie, na które wielu jej rówieśników by się z pewnością nie odważyło. Ubłocona od stóp do głów Grażyna Wolszczak pozuje w skąpym bikini w Morzu Martwym. Najpierw pokazała ujęcie, jak siedzi na ławce, na drugiej fotce jest już bezpośrednio w morzu. Pokazując, że ma do siebie dystans, nazwała się żabą błotną, dodając, że takowe występują w Jordanii w rejonie Morza Martwego. Fani docenili jej śmiałość, a także poczucie humoru, prawiąc jej mnóstwo komplementów. W komentarzach udzielili się m.in. Karolina Pisarek, Janusz Chabior czy Joanna Racewicz. Obserwatorzy wiele uwagi poświęcili także nienagannej figurze Grażyny Wolszczak. Aktorka wielokrotnie podkreślała, że dba o swoją sylwetkę. W jednym z niedawnych wywiadów zdradziła nawet swoją rutynę w tym zakresie. Regularnie trenuję, chodzę na treningi o 7:38, 00, przed pracą. Zdecydowanie wolę ćwiczyć wcześnie rano, bo wieczorem to już nie jestem w stanie zmusić się do niczego. Teraz chodzę na EMS, czyli Electrical Muscle Stimulation. To są krótkie treningi w kamizelce pod prądem i rzeczywiście to daje niesamowite efekty. A poza tym zajmuje mało czasu. Teraz są modne takie właśnie półgodzinne treningi wynikające ze stylu życia i z tego, że wszyscy jesteśmy zapędzeni, wyjawiła w rozmowie z Newserio Lifestyle. Jak widać, wysiłek jej się opłacił.